I proszę o wystąpienie przedstawicieli szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych oraz szkół wiejskich, te, które zdobyły pierwsze miejsca, a mianowicie nagrodami rzeczowymi. I tak, proszę o wystąpienie i o odebranie nagrody przedstawiciela ze Szkoły Podstawowej nr 3 z Myśliborza. Proszę przedstawiciela Szkoły Podstawowej z Sarbinowa, z Gimnazjum Publicznego nr 2 z Barlinka i Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 z Barlinka. A w tym roku nagrodami rzeczowymi są piłki. Dziękujemy bardzo. Proszę o zabranie głosu pana starostę powiatu myśliborskiego, pana Andrzeja Potyrę.
No, mało mamy takich wspaniałych imprez, wesołych, uśmiechniętych, radosnych. Chciałbym w imieniu własnym, w imieniu zarządu i całej Rady Powiatu Myśliborskiego podziękować bardzo serdecznie wszystkim Wam, nauczycielom, ale oczywiście prosząc też i o przekazanie podziękowań uczniom. Jest to jedyna tak masowa impreza, gdzie udział bierze ponad 4000 uczniów. Jedyna taka impreza, gdzie kończy współzawodnictwo, trwa cały rok i kończy się takim podziękowaniem. Poza tym zawsze jest takie, że ktoś przegrywa, ktoś wygrywa. W tym roku trochę się zmieniły, niektórzy spadli z pudła, niektórzy skoczyli, że tak powiem, na pudło, ale jak słyszymy tutaj, Dębno jest tutaj liderem. Tak jak pan burmistrz powiedział, siódmy raz na pudle, także chciałbym zachęcić pozostałe gminy, zwłaszcza te gminy większe, które mogą sobie dać radę, żeby jednak z tym Dębnem się próbować zmierzyć w przyszłym roku. Jeszcze raz wszystkim gratuluję, serdecznie dziękuję. No i życzę, aby ten rok następny, 2010, był również udany dla wszystkich, zwłaszcza dla tych, którzy troszeczkę puścili z tonu, aby podnieśli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę pana burmistrza miasta i gminy Myślibórz, pana Leszka Bieruckiego, który również przygotował tutaj nagrody rzeczowe dla poszczególnych typów szkół.
Drodzy Państwo, ja z tego miejsca chciałem serdecznie podziękować przede wszystkim organizatorom tak wspaniałej idei podsumowania sportowego roku, czyli Radzie Powiatu i Panu Staroście za to podtrzymywanie właśnie sportowej rywalizacji, za to uhonorowanie właśnie wszystkich, sądzę, znakomitych osiągnięć. Niemniej, drodzy Państwo, z tego miejsca w imieniu władz samorządowych miasta Myśliborza wszystkim laureatom pozwolę sobie złożyć serdeczne gratulacje, życzenia jak najlepszej pracy twórczej, tej sportowej, trenerki i osiągania w przyszłym roku, sądzę, jeszcze lepszych wyników. Jesteście, drodzy Państwo, jak widzę, każdego roku lepszą pracę robicie, coraz lepsze są wyniki i to cieszy. Niemniej z tego miejsca pozwolę sobie i w postaci tej organizacji dzisiejszej imprezy chciałem tu zaakcentować również nasze myśliborskie szkoły i takie skromne upominki dla naszych właśnie wyróżniających się myśliborskich szkół, proszę Państwa, ufundowałem. Mianowicie jest to tak zwana limitowana seria podobizny posrebrzanej Ratusza Miejskiego. Sądzę, że już w niedalekiej przyszłości będzie cieszył ten wizaż, czyli szata zewnętrzna ratusza, bo nie do końca zawsze przysparzała na chluby miastu, ale właśnie ta podobizna, proszę Państwa, Ratusza Miejskiego niech będzie skromnym podziękowaniem dla naszych myśliborskich szkół za te świetne wyniki sportowe. I tak, drodzy Państwo, poproszę Panią dyrektor szkoły numer 2. Drugim laureatem, drodzy Państwo, jest szkoła podstawowa numer 3. Proszę również Pana dyrektora Rutkowskiego. Tak, żeby nie przyciągać, drodzy Państwo, zostało jeszcze nasze gimnazjum, jedyne gimnazjum największe w Myśliborzu, bo jedyne. Również proszę przedstawiciela gimnazjum w Myśliborzu. Drodzy Państwo, tak na zakończenie. Ktoś musiał wygrać, ktoś musiał przegrać. Życzę, aby laureaci dzisiejszego konkursu utrzymali pozycję, a życzę tym, którzy byli poza pudłem, żeby w przyszłym roku osiągnęli znaczny i większy sukces. Dziękuję bardzo.
Nie, nie widział. Nie widział, lepiej niech nie patrzy.
Jak płyniecie, to próbujecie przyczepić tego, no. Stary.